Że wasz konflikt no, z Jackiem, czy chciałbyś to rozwiązać w klatce?
Eee, nie,
Pewnie ja, ja wiem, że z twojej perspektywy to jest bez sensu, bo to tak naprawdę ja uważam, ja uważam, jako kibic, jako obserwator tego wszystkiego, że Jacek nie ma najmniejszych szans z tobą w klatce.
nie ma, ale to wiesz, to jakieś specjalne zasady pewnie były. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że wiadomo, że to było oczywiście, jak zapłaci ktoś mi dobre pieniądze, ja to wezmę, nie będę hipokrytą, że o nie wezmę, a później wezmę. No Jezu, jak ktoś mi da, nie wiem, sto pięćdziesiąt koła, to to wezmę, kurwa, no nie jestem głupi, ty.
No. Easy money.
To, no, no tak, ale wiesz, co chodzi, no, bo ja nie walczę też po, wiesz, po dwieście koła, żeby jak ktoś walczy, no nie, nie będę mówił, bo nie mogę, ale też nie za dwie dychy, żeby nie było, <laughs> a nie za trzy, e, więc wiesz, ale nie walczę po tam sto pięćdziesiąt koła, więc jak mi ktoś da, nie wiem, sto pięćdziesiąt koła, no to ja to wezmę, chłopie, no już nie będę kłamał, że nie, tylko
No. Czy Jacek się zgodzi?
to nie o to chodzi, czy ja się zgodzę, bo niech on sobie zostanie już w tej polityce, niech on gra w te szachy pięć lat, co on myśli, że gra, e, niech on myśli, że jest jakimś wielkim graczem i on jest mądry, a inni są głupi. Nie, chyba niech wolę, żeby tam został, nie? Szczerze,
Ja myślę, że freaky nie będą za nim tęsknić.